Witajcie, drodzy widzowie. Amazon wypuścił niedawno zwiastun drugiego sezonu serialu Fallout, który zabiera nas do Nowego Vegas, do miejsca akcji i w klimaty mojej ulubionej gry. Dlatego nie mogę przejść obok tego obojętnie. Choć co będzie, to będzie, a do premiery już tylko kilka miesięcy, ten zwiastun nie daje mi spokoju. Praktycznie każdy kadr to fanserwis w najczystszej postaci i choć termin ten bywa różnie odbierany, najczęściej jako pójście na łatwiznę, ja w tym przypadku odbieram go pozytywnie. Dlatego nie mogę odpuścić sobie jego dogłębnej analizy. Z racji tego, że to zlepek krótkich scen, każdemu z nas mogło coś umknąć. Nawet mi, podczas tworzenia tego materiału zapewne ucieknie kilka szczegółów, dlatego jeśli zauważyliście coś jeszcze, proszę, byście podzielili się tym w komentarzach. Nie przedłużając, zaczynamy. Na początku zwiastuna widzimy parę naszych głównych bohaterów, Lucy oraz Gula, wędrujących przez jałowe pustkowie. Towarzyszy im psi kompan CX-404. Z zakończenia pierwszego sezonu doskonale wiemy, że wszyscy ruszyli w pościg za Hankiem McClane'em, ojcem dziewczyny, który zmierza w stronę Nowego Vegas. Cooper przed wojną znał wielu wpływowych ludzi. Miał ogromną wiedzę na temat działań Vault-Tec, dlatego był w stanie przewidzieć ruchy Hanka i to, gdzie się uda. Dla naszych protagonistów misja ta ma wymiar osobisty. Lucy po odkryciu prawdy o ojcu zamierza go powstrzymać, zanim wyrządzi światu więcej krzywd i w ramach zemsty za śmierć matki. Natomiast Ghoul ma do wyrównania rachunki sprzed wojny. Doskonale wie, że jako wysoko postawiony pracownik Vault-Tec, Hank, a raczej Henry, jest współodpowiedzialny za wybuch Wielkiej Wojny. Przy okazji liczy na to, że uda mu się odnaleźć rodzinę, a przynajmniej córkę. W kolejnej scenie widzimy ich w niewielkim obozie będącym chwilowym przystankiem, gdzie Lucy wypytuje przebywającą tam osobę o to, czy nie widziała Hanka. Z ust jej rozmówcy pada pytanie o to, czy szuka kogoś, kogo kocha czy nienawidzi, jakby od tego miał zależeć dalszy przebieg konwersacji. Lucy jest ewidentnie zmieszana, a Ghoul z sarkazmem ciągnie temat, chcąc zmusić ją do zdefiniowania własnych emocji. Następnie obserwujemy dalszą część podróży, a Lucy pyta Ghoula, dlaczego jej ojciec udał się właśnie do Vegas. Ten w odpowiedzi zadaje retoryczne pytanie. Wiesz, dlaczego świat się skończył? Zaczęło się tu, od jednego człowieka. Wtedy też naszym oczom ukazuje się panorama ruin Las Vegas, Nowego Vegas. Następuje płynne przejście. Widzimy Las Vegas, światową stolicę hazardu, kasyna, doskonale znane Gomora, The Tops i górujące nad miastem Lucky 38, a także szereg mniejszych, których nie uchwycono w grze. Nasz bohater już kiedyś tam był. Wraz z żoną Barb odwiedził kasyno Chaosa, zapewne jako goście honorowi. Sekwencję wspomnień przerywa pobudka Lucy w tajemniczym pokoju, prawdopodobnie w jakimś schronie. W środku jest czysto i schludnie.
Na ścianie znajduje się zdjęcie farmy. Identyczne jak widoki, które wyświetlał holoprojektor w krypcie 33. Wydaje mi się, że to środowisko jest nieprzypadkowe i łączy się ze scenami, do których jeszcze przejdziemy. Możliwe, że dziewczyna została pojmana i umieszczona tam przez kogoś z Vault-Tec. Prawdopodobnie przez ojca. To wygląda tak, jakby cała sceneria miała przypominać Lucy jej idealne dzieciństwo. Wracamy do Vegas. W tle słychać monolog Roberta House'a, który opisuje siebie oraz Coopera jako najlepszych w swoim fachu. W przypadku biznesmena jest to gromadzenie informacji. Wie, że idzie wojna i że tak naprawdę bomby to dopiero początek. Obawia się, że Howard zrobi wszystko, by ocalić rodzinę. Ich rozmowa nie należy do najprzyjemniejszych. Właściciel kasyna zdaje sobie sprawę z tego, że gość za nim nie przepada, lecz wie, że jeszcze go nie zabije. Wcześniejsze słowa naszego bohatera sugerują, że Hank zmierza właśnie do House'a. Kto wie, być może ma on z końcem świata więcej wspólnego, niż by się mogło wydawać. W pierwszym sezonie był obecny na spotkaniu przedstawicieli korporacji zorganizowanym przez Vault-Tec, gdzie Barb Howard dosłownie powiedziała, że gdyby do wojny nuklearnej miałoby nie dojść w sposób naturalny, to sami zrzucą bomby. Nawet jeśli nie osobiście, to pociągając za sznurki. House wiedział o tym, że jest to nieuniknione, dlatego stworzył plan ocalenia Vegas, jego ukochanego miasta, lecz w grze ukazano go jako wizjonera, który toczył własną rozgrywkę. Udział w konferencji przedstawił go nam w innym świetle, jako kogoś współodpowiedzialnego za wojnę nuklearną, kto wykorzystał ją do własnych, ambitnych celów. Cooper jest już w Nowym Vegas, w apartamentowcu, który najlepsze lata ma za sobą. Na pierwszym planie widzimy znajomą twarz, Wiktora, Securitrona będącego posłańcem pana House'a. W tle widzimy jakiś warsztat, oświetlany lampami na stojaku, zasilanymi prawdopodobnie agregatem. Jeśli się przyjrzycie za plecami Gula, zauważycie plakat propagandowy RNK ze strażnikiem weteranem. Wiktor powoli odwraca się w stronę gościa. Następnie widzimy Vegas ze szczytu Lucky 38. W centralnym punkcie znajduje się komputer, który w przyszłości będzie miejscem, z którego pan House będzie rozmawiać z kurierem. Póki co on sam zasiada na fotelu przed nim i odwraca się w stronę Coopera Howarda, którego prawdopodobnie zaprosił na pogawędkę w cztery oczy. Warto zaznaczyć, że nastąpiła zmiana aktora wcielającego się w rolę właściciela Robco i władcy Vegas. W pierwszym sezonie był nim Rafi Silver, w drugim zastąpi go Justin Theroux. Moim zdaniem akurat zmiana na plus. Nie twierdzę, że ten z pierwszego sezonu był zły, drugiemu jednak bliżej do wizerunku z gry, czy swojego pierwowzoru, Howarda Hughesa.
Monolog House'a cały czas trwa, lecz akcja na zwiastunie przyspiesza. Naszym oczom ukazuje się przelatujący nad pustkowiami Mojave sterowiec Bractwa Stali z flotą lataczy na pokładzie. Zakon ląduje na terenie niepozornej placówki złożonej z dwóch wielkich hangarów i szeregu mniejszych budynków. Prawdopodobnie stara baza wojskowa. Wydawać by się mogło, że to nic specjalnego, lecz na hangarach znajduje się napis Strefa 51. Unoszący się nad nimi sterowiec to nie Prydwen, a Kaswenan. Strefa 51 to owiana legendami amerykańska baza wojskowa. Stanowi źródło licznych teorii spiskowych, zwłaszcza tych dotyczących rzekomych kontaktów z obcymi cywilizacjami i badań nad ich technologią. Ze względu na wysoki stopień tajności i brak oficjalnych informacji, wokół niej narosło mnóstwo mitów i spekulacji, lecz w świecie Fallouta wszystko jest możliwe. Wiele wskazuje na to, że jedno ze zdjęć, które opublikowano przed premierą zwiastuna, wykonano właśnie w jej wnętrzu. Widzimy na nim członków bractwa zabezpieczających artefakty wyglądające jak starożytne posągi. Może mają jakieś powiązania z Lorenzo Cabotem i obcymi z czwórki. Kto wie. Strefa 51 to tak kultowe miejsce, że aż dziwne, że nie zaklepała go enklawa. Mniejsza z tym. Centralny punkt fotografii, czy tam sceny, stanowi Maximus kroczący przez środek hangaru w towarzystwie rycerza. Jak widać, dostał awans. Krótka pilotka, a także to, co zobaczycie za chwilę, sugeruje, że został lansjerem, pilotem latacza. W kolejnej scenie widzimy przerażoną Lucy prowadzoną przez legionistów do ich obozu. Najwyraźniej została schwytana po wtargnięciu na terytorium frakcji, a biorąc pod uwagę stosunek Legionu do kobiet, można przypuszczać, że jej spotkanie z nimi było nieprzyjemne. Następnie legioniści wznoszą bojowy okrzyk. W centrum kadru uwagę przykuwa sylwetka dowódcy. Mężczyzna stoi tyłem do kamery, odziany w charakterystyczny pancerz, który przywodzi na myśl zbroję 87. plemienia czy też Laniusa. Bardzo rzadka. Zarezerwowana dla najlepszych. Dowódca nie nosi maski, więc to na pewno nie Lanius. Prawdziwy nigdy nie pokazałby się publicznie bez swojego symbolicznego hełmu. Cezar przez guza mózgu raczej nie dożyłby czasów akcji serialu. To prawdopodobnie nowy przywódca. Na jego głowie dostrzegamy złoty laur, starożytny symbol władzy i triumfu, bezpośrednio nawiązujący do rzymskich inspiracji Cezara. Sam Cezar nigdy nie paradował w zbroi, nie przechadzał się wśród żołnierzy, gardził nimi. Tutaj widać, że mężczyzna cieszy się prawdziwym szacunkiem swoich ludzi, nie wymusza go strachem. Wszyscy skandują jednym głosem, czuć braterstwo. Choć na tym etapie ciężko jednoznacznie zidentyfikować aktora, coraz więcej fanowskich analiz sugeruje, że postać tę odgrywa Macaulay Culkin. Jeszcze przed premierą jego bohatera opisywano jako szalonego geniusza, co idealnie pasowałoby do wizji nowego lidera Legionu.
Po scenie z Legionem następuje przejście do Novac, jednego z miasteczek, które odwiedzaliśmy w New Vegas. Lucy znajduje się na szczycie charakterystycznego dinożarła i patrzy, jak jej towarzysz, Ghoul, dobija strzelbą kogoś, kto leży na ziemi. Prawdopodobnie wdali się w jakąś walkę. Co ciekawe, dinozaur skierowany jest w stronę centrum osady, a nie pustkowi jak w grze. Tutaj mamy żonę naszej gwiazdy Hollywood, która zasłania żaluzję w pokoju konferencyjnym w siedzibie Vault-Tec. Kolejne dwie sceny to flashbacki z przeszłości Coopera, które rzucają nowe światło na jego losy. Wiele wskazuje na to, że w drugim sezonie serialu poznamy szczegóły tego, jak udało mu się przetrwać Wielką Wojnę oraz jak potoczyły się losy jego córki. Widzimy Coopera trzymającego w ramionach przestraszoną, zapłakaną dziewczynkę. Nagle nasz bohater zwraca uwagę na gigantyczny baner reklamowy Vault-Tec z uśmiechniętym wizerunkiem samego siebie. Widnieje na nim hasło: zapewnij bezpieczeństwo swoim bliskim. W tle House właśnie wypowiada słowa o tym, że Cooper zrobi wszystko, by zapewnić bezpieczeństwo rodzinie. Wydaje mi się, że właśnie w tym momencie podejmuje jedną z najbardziej dramatycznych decyzji w swoim życiu. Doskonale wiedział, że nie może ochronić córki przed wojną nuklearną, ale jego była żona już tak. Kobieta jako wysoko postawiona pracownica Vault-Tec miała dostęp do środków, które mogły zagwarantować dziewczynce szansę na przeżycie. Czuć tutaj klimat prologu czwórki. Dalej wracamy do wspomnień z wizyty w Lucky 38, gdzie Howard pełnił rolę prawdopodobnie największej gwiazdy wieczoru, a także do jego rozmowy z House'em. W końcówce zwiastuna dzieje się najwięcej. Tutaj żołnierze Bractwa Stali walczą ze zdziczałymi gulami w podziemnych korytarzach. Zwróćcie szczególną uwagę na postać w doskonale znanym z pierwszego sezonu pancerzu wspomaganym Titusa, który przejął Maximus. Wyróżniają go ślady po szponach Yao Guai. Dalej naszym oczom w końcu ukazuje się Hank, który dociera do ogromnego schronu Vault-Tec. Jego centralny punkt stanowi wieżowiec. Co to jest? Cóż, zakładam, że miejsce, w którym korporacja i jej kluczowy personel przetrwała Wielką Wojnę. Obiekt monitorujący całą sieć krypt. Coś na kształt albo sama Krypta Zero. Moim zdaniem podniesienie przez Lee Moldaver ręki na Vault-Tec Hanka uruchomiło łańcuch wydarzeń. Przyspieszyło plany korporacji odnośnie pozbycia się mieszkańców pustkowi. Ale to tylko moje przypuszczenia. Atak na jedną z ważniejszych dla projektu Safe House placówek pokazał Hankowi, że on, jego koledzy i koleżanki wcale nie są bezpieczni. Muszą działać, bo takich przypadków będzie więcej. Przy okazji publikacji zdjęć ze scenami do sieci trafiło także to, przedstawiające Hanka, który po opuszczeniu pancerza założył garnitur. Obstawiam, że przybył spotkać się z prawdziwym głównym złym świata Fallouta, CEO Vault-Tec. Uważam także, że miejsce, do którego przybył, to ta sama lokacja, w której na jednej z wcześniejszych scen obudziła się Lucy.
Wracamy na pustkowia. Poe Dameron i Finn uciekają skradzionym TIE Fighterem z niszczyciela najwyższego porządku. Znaczy się Maximus i jego nowy kolega pilotują latacz. W tej roli Kumail Nanjiani. Ma on na sobie coś, co przypomina płaszcz Artura Maxona z Fallout 4, lecz to najprawdopodobniej zwykła pilotka. Jak widać, panowie dobrze się bawią. Jest między nimi chemia. Radośnie zbijają żółwika. Kolejne flashbacki. Widzimy zimową scenerię, płonący rozbity latacz, do którego zbliża się odziany w pancerz wspomagany Cooper. To czasy jego służby na Alasce podczas wojny chińsko-amerykańskiej i jedno z tych wspomnień, które zostawiły ślad w jego głowie. Po dłuższym czasie przenosimy się do Novac. Ghoul rozprawia się z wrogo nastawionymi tubylcami w dość brutalny sposób, po czym wymownie spogląda w kierunku swej zdegustowanej towarzyszki i szczekającego radośnie psa. Można przypuszczać, że osada najlepsze czasy ma za sobą, a jej mieszkańcy już dawno się wynieśli. Jak nie z własnej woli, to w zaświaty. Kim są ludzie, z którymi przyjdzie się zmierzyć naszym bohaterom? Po wyciekach z planu wnioskuję, że to wielcy Hanowie. Zresztą, jak się bliżej przyjrzeć, w Novac porozwieszane są flagi z symbolem ich plemienia. Odwrócony dinozaur to nie tylko jedna z różnic w stosunku do gry. Na środku placu, na terenie dawnego motelu, znajduje się basen. Następnie naszym oczom ukazuje się doskonale znana z pierwszego sezonu epizodyczna postać, stanowiąca swego rodzaju element humorystyczny. Sprzedawca oleju z węża, wąchający kwiat broka. Mężczyzna przybył na Mojave w poszukiwaniu szczęścia. W kolejnej scenie obserwujemy gula wypadającego przez okno kasyna Atomic Wrangler we Freeside. Warto zauważyć, że neon działa, a na ulicy widoczny jest kram i sprzedawca, a także przechodnie, co jasno mówi, że okolica jest zamieszkana, podobnie jak w czasach akcji gry. Za to ta scena, gdy Maximus i jego towarzysz w pancerzu wspomaganym biegną przez pustynię, podczas gdy w tle widzimy aż 4 sterowce Bractwa Stali, jest świetna. Jak widać, zakon rozbudował swą flotę nie o Kaswenan, a o więcej sterowców. Jeden z nich został zestrzelony i rozbił się na pustkowiach. Kto jest za to odpowiedzialny? Jest wiele spekulacji. Jedni fani mówią, że to zemsta RNK, drudzy, że to Legion lub Boomersi. Jednak jeśli przejedziecie klatka po klatce całą scenę, zauważycie smugi pocisków. Między sterowcami z lewej i prawej trwa wymiana ognia. Czyżby starszy Quintus wzniecił wojnę domową? Zobaczymy. Na pewno będzie ciekawie. Powiem wam, że gdyby okazało się, że postać pilotująca z Maximusem latacz i towarzysząca mu przez cały czas to starszy Maxon, byłbym naprawdę ukontentowany, lecz raczej na to nie ma co liczyć.
W jednej z ostatnich scen powracamy do kompleksu trzech połączonych krypt. Tym razem jednak to właśnie mieszkańcy Krypty 31, czyli kadra kierownicza Vault-Tec, stają się ofiarami masakry dokonywanej przez Radrakany. Na jednym z najnowszych oficjalnych zdjęć można dostrzec Norma, brata Lucy, który pod koniec pierwszego sezonu utknął w schronie wraz z Budem Askinsem. Można się domyślić, że Norm odrzucił możliwość zajęcia miejsca w komorze hibernacyjnej swojego ojca i on lub robot Roomba zdecydował się wybudzić mieszkańców Krypty 31, by skonfrontować ich z rzeczywistością. Na stripie czeka nas wyjątkowo intrygująca scena. Ghoul i Lucy walczą z kimś lub czymś, dokładnie pomiędzy kasynem Lucky 38 a Gomora. Być może ich przeciwnikiem jest Securitron, który w kolejnej scenie otwiera ogień do kogoś w pancerzu wspomaganym. Czy to Wiktor, czy może zupełnie inna jednostka? Na razie trudno stwierdzić. Równie zagadkowa jest scena wyglądająca na imprezę w jednej z krypt. Sądząc po numerze na kombinezonach, chodzi o kryptę 33. Zastanawia mnie jednak, dlaczego jej mieszkańcy sprawiają wrażenie aż tak podejrzanie szczęśliwych. W drugim sezonie zobaczymy Rad Skorpiona, a także królów, w charakterystycznych rockowych pasiakach Elvisa z filmu Więzienny Rock, a raczej zdziczałe gule, które niegdyś były królami i aktualnie atakują naszych bohaterów. Jest też scena stanowiąca nawiązanie do legendarnego intra Fallout New Vegas, w której Lucy oddaje strzał w slow motion. Na sam koniec nasi bohaterowie zostają zaskoczeni przez szpona śmierci na stripie. Lucy pyta się, co w takiej sytuacji robić, a Ghoul wymownie zaczyna uciekać ile sił w nogach. Może to z nim wcześniej walczyli, a nie z Securitronem? Może. Zobaczymy. Na razie powiem wam, wiem tyle co wy, czyli tyle, ile widzę. Także moi kochani, jeśli chodzi o analizę zwiastuna, mamy już wszystko omówione. Do 17 grudnia zapewne wyjdzie jeszcze kilka zdjęć i materiałów promocyjnych, a także kolejny trailer, więc powoli będą odkrywać przed nami karty. Mimo że otrzymaliśmy dość nabity zwiastun, to poza tym, że nasi bohaterowie szukają Hanka, ciężko cokolwiek przewidywać, w szczególności kanoniczne zakończenie Fallout New Vegas. Twórcy w wywiadach podkreślają, że nie mają zamiaru trzymać się jednego z wielu zakończeń gry. Chcą pokazać, że niezależnie od naszych wyborów, pustkowia ciągle się zmieniają. To miejsce nieustających tragedii i traum, kolejnych wydarzeń, a nie tylko pamiątka po jednej historii. Choć gra wciąż pozostaje fundamentem, na którym powstanie drugi sezon serialu. Ja osobiście najbardziej czekam na rozwinięcie mojego ulubionego wątku, Norma, oraz planu kleryka Quintusa odnośnie podboju pustkowi przez Bractwo Stali. Na jednym z plakatów promocyjnych Maximus wygląda tak, jakby wykradał chip niezbędny do działania reaktora zimnej fuzji, więc możliwe, że przyjdzie czas na zmianę barykady. A wy na co liczycie? Jak wrażenia po zwiastunie? Sekcja komentarzy należy do was. Z mojej strony natomiast to już wszystko. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!